Tak.
Tak.
Uroczyście oświadczam,
Że zawieram związek małżeński
że zawieram związek małżeński i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo. Od tej chwili jesteście małżeństwem.
Obowiązkowe śluby zawierane w urzędach stanu cywilnego zyskują coraz wspanialszą oprawę. Ludzie pobierają się bądź w stylu retro, bądź na ludowo. Do ceremoniału świeckiego włączono także uroczyste nadanie imienia nowemu obywatelowi. Można więc wybierać między chrzestnym i opiekunem. Nawet spędzone razem długie lata małżeństwa dobrze jest podsumować okazałym dyplomem. Tak więc stale zwiększa się wachlarz obrzędów świeckich. Czuwa nad tym m.in. powstałe w 1969 roku Towarzystwo Krzewienia Kultury Świeckiej, ideologiczno-wychowawcza organizacja społeczna mająca na celu aktywny udział w upowszechnianiu świeckiej moralności i obyczajowości. Z prezesem towarzystwa, profesorem Tadeuszem Maciejem Jaroszewskim, rozmawia Małgorzata Wejtko.